Dużo rzeczy. Na przykład w Kaliszu nie ma w ogóle gdzie wyjść wieczorem ze znajomymi. Można wyjść tylko w centrum, ale to jest naprawdę kilka restauracji, nie ma żadnego klubu, nie ma żadnego takiego porządnego pubu. Także życie kulturalne w Kaliszu jest bardzo słabe.
No na pewno jakichś miejsc, gdzie można wyjść i się pobawić, to tego na pewno brakuje.
Mhm.
No i chyba głównie tego. Lubię Kalisz, także ciężko mi powiedzieć.
Rozumiem.
A czy czegoś mi brakuje w naszym mieście? Nie, nie brakuje mi niczego.
Kalisz jest dosyć ładnym miastem, więc może przyciągać ludzi. Nie wiem, czego tu brakuje tak naprawdę. No nie wiem, może więcej miejsc do jakichś zabaw, imprez młodych ludzi, coś takiego.
Rozumiem.
Brakuje mi Żywej. Żywa to był taki alternatywny klubik na Babina 3. Tam zrobili przychodnię. Ale z tym już nic nie można zrobić. To było takie miejsce spotkań, ale jest wiele innych.
Aha.
Więc to mi tylko zmienił więcej rzeczy, nie? Ogólnie, takie, gdzie ludzie się mogą wymienić poglądami.
Bardzo duże zanieczyszczenie ulic. Można bardzo po prostu... Bardzo duże jest zanieczyszczenie, tak? Mogłyby to władze po prostu też ogarnąć, posprzątać, chociaż na jakiś czas, nie?
Dobra.
No na pewno klub studencki jakiś dla młodych ludzi i jakieś miejsce, gdzie można spędzić czas aktywnie albo ze znajomymi.
Mhm. Rozumiem.
Może położenie?
Okej.
Nikt tu nie chce przez to przyjechać, a każdy przejeżdża.
Okej. No tak, przejezdne miasto.
To może tyle, także wiesz, no jest za mały, nie? Trzeba rozbudować, 200% <laughs> działania.
Mieszkałem we Wrocławiu, no obecnie jest pandemia, więc siedzę sobie w Kaliszu.
Tutaj.
Tak, ale no z zamiarem raczej powrotu do
Rozumiem. Okej.
Myślę, że wrócę. Tutaj mam całą rodzinę tak naprawdę, nie?
Okej.
Więc myślę, że wrócę.
Jest spoko, jest CKIS. Był taki ambient festival, no ale powinno, no tak 3 na 5, 3 plus może, ale będzie lepiej, nie?
Okej.
Społeczeństwo testuje, nie?
Kuleje. Dla mnie kuleje.
<laughs> Kultury, a
Znaczy ja mówię w tym momencie bardziej o nocnym życiu, a kulturowym, no to co mamy? Centrum Kultury i Sztuki, dwa kina, teatr, i to wszystko?
no tak, no. Ale jeśli no tak w normalnym czasie, jak przed koroną, no to działo się trochę takich właśnie jakichś koncertów czy tych La Strada i w ogóle.
No także,
No to myślę, że nie jest tak bardzo źle.
no to może tak, no.